Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na czwarty dzień lutego. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Świętego Marka, 6 rozdział, wersety od 14 do 29. Król Herod posłyszał o Jezusie, gdyż jego imię nabrało rozgłosu i mówił: Jan Chrzciciel powstał z martwych i dlatego moce cudotwórcze działają w nim. Inni zaś mówili, to jest Eliasz. Jeszcze inni utrzymywali, że to prorok, jak jeden z dawnych proroków. Herod, słysząc to, mawiał: to Jan, którego ściąć kazałem, zmartwychwstał. Ten bowiem Herod kazał pochwycić Jana i związanego trzymał w więzieniu z powodu Herodiady, żony brata swego Filipa, którą wziął za żonę. Jan bowiem napominał Heroda: nie wolno ci mieć żony twego brata. A Herodiada zawzięła się na niego i chciała go zgładzić, lecz nie mogła. Herod bowiem czuł lęk przed Janem, widząc, że jest mężem prawym i świętym, i brał go w obronę. Ilekroć go posłyszał, odczuwał duży niepokój, a jednak chętnie go słuchał. Otóż chwila sposobna nadeszła. Kiedy Herod w dzień swoich urodzin wyprawił ucztę swym dostojnikom, dowódcom wojskowym i osobistościom w Galilei, gdy córka tej Herodiady weszła i tańczyła, spodobała się Herodowi i współbiesiadnikom. Król rzekł do dziewczyny: proś mnie o co chcesz, a dam ci. Nawet jej przysiągł: dam ci o co tylko poprosisz, nawet połowę mojego królestwa. Ona wyszła i zapytała swą matkę, o co mam prosić. Ta odpowiedziała: o głowę Jana Chrzciciela. Natychmiast podeszła z pośpiechem do króla i poprosiła: chcę, żebyś mi zaraz dał na misie głowę Jana Chrzciciela. A król bardzo się zasmucił, ale przez wzgląd na przysięgę i na biesiadników nie chciał jej odmówić. Zaraz też król posłał kata i polecił przynieść głowę Jana. Ten poszedł, ściął go w więzieniu i przyniósł głowę jego na misie. Dał ją dziewczynie, a dziewczyna dała swej matce. Uczniowie Jana, dowiedziawszy się o tym, przyszli, zabrali jego ciało i złożyli je w grobie.
Moi drodzy, dzisiejszy fragment Ewangelii, smutny skądinąd, bo ukazujący nam śmierć niewinnego człowieka, pokazuje nam dwie skrajności, które mogą być udziałem każdego człowieka. Jedną z nich jest święty Jan, człowiek oddany całkowicie Bogu i jest to ta postać pozytywna, wolny całkowicie w swoim życiu od jakichkolwiek przywiązań, od względów ludzkich, od dóbr materialnych, bo przecież wiemy, jak żył święty Jan Chrzciciel i Herod, który był człowiekiem zamożnym, opływającym we wszystko, a jednak wewnętrznie bardzo zniewolonym przez swoje żądze i złe pragnienia. I zobaczmy, do czego może prowadzić to zderzenie tych dwóch przeciwności. Do bardzo poważnego konfliktu i ci, którzy są wewnętrznie zniewoleni, chcą zniszczyć to, co jest dobre, to, co jest wewnętrznie wolne. Tak się wydarzyło w przypadku Jana Chrzciciela. Jan Chrzciciel został zgładzony. Dlaczego? Ano właśnie z powodu grzechu, który był między Herodem a żoną jego brata i z powodu zachcianki tejże żony, która chciała za wszelką cenę zabić Jana Chrzciciela, bo nie było jej to na rękę, że była upominana przez tego, którego wielu uważało za proroków. Natomiast Herod, dziwna postać i tragiczna, z jednej strony chętnie słucha Jana, choć słowa wypowiadane przez Jana Chrzciciela budzą niepokój w Herodzie, to jednak jest to prawda, która gdzieś tam pociąga Heroda, ale nie potrafi on zrezygnować ze swoich zniewoleń. I to prowadzi go do kolejnego grzechu i niestety do tragicznego końca. Prośmy Boga o wolność, taką prawdziwą wewnętrzną wolność, abyśmy potrafili walczyć z naszymi słabościami, abyśmy potrafili przeciwstawiać się naszym złym pragnieniom, naszym żądzom i abyśmy tak jak Jan Chrzciciel zawsze stawali po stronie prawdy. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.